Nathalie. Tłumaczenie W.Młynarski. Plac Czerwony spał już troszkę, kiedy o nim mówiła mi przewodniczka śliczna ma po Moskwie, Nathalie. Plac Czerwony stał się biały, gdy śnieg dywanem legł. I obok mego śladu znaczyła mały Nathalie. Grób Lenina, Kremla masyw. Wielkiej rewolucji czasy zaliczyłem w mig. Po czym śnieżycy żeśmy uszli, aby wypić w kafe Puszkin czekolady łyk. Plac Czerwony był już biały, mroźny wiatr latarnie brał za łby. Gwiazdki śniegu w warkocz się wplątały. Nathalie, Nathalie. Pokój jej w akademiku gdzieś wypełniał kumpli tłum. Z papierosów szary dym. Biegły w noc rozmowy, śmiech i pieśń. A ona ślicznie tak mnie tłumaczyła im. Moskwa i Champs-Élysées w tę noc złączyły się. I aż do świtu o szyby dzwonił śpiew. Szampan, potem wódki łyk. Mieszanka taka w mig do tańca prosi, zapala w żyłach krew. A gdy już rozeszli się goście, wtedy ja zostałem sam aż po świt z przewodniczką śliczną mą po Moskwie, Nathalie. Wielkiej rewolucji czasy i grób Lenina, Kremla masyw i biały śniegu tren, czekolada u Puszkina. Wielki czerwony plac odpłynął hen, gdzieś daleko hen. Łażąc po paryskich mostach, szukam twej postaci wśród mgły, bym ja mógł przewodnikiem twoim zostać. Nathalie, Nathalie.